Tak. Przyniata.
Koniec.
Czego?
Tak.
Czego?
Miałaś czytać.
Zaraz.
Już.
Mami.
2 minuty.
A mogę z muzyką?
Ale cicho.
Dobra.
Podpaskę sobie.
No wiem.
No. Śmierdzisz.
Ty kajmaku mały.
Słyszysz?
Mama. Dobra, wiem.
No.
Daj mi buzi.
Gdzie to jest? Ale to umyłam. Jeszcze.
Super. Uczycie polskiego. Podstawowy. O, ty jesteś... Miszka. Jutro rano o 7:00 wstawanko, wiesz? Jest? No i gdzie było?
Gdzie było? Na podłodze leży.
O, gdzie?
Mówię ci, wyłącz to już.
Jeszcze nie.
Już.
Nie. Mama, uspokój się!
Usuń to.
Nie!
Drzyj się, tylko usuń. No.
Nie!
Kota trzeba wynieść.
Zamorduję cię. Zamorduję cię! Mogę jeszcze chwilę.
Nie.
Dlaczego?
Nie drzyj się, tylko miałaś tamto przeczytać se.
Będę czytać i pisać. Nie wkurzaj mnie.
Tak się nie da.
Da się.
Nie da się.
Deal?
Nie.
Deal?
Miałaś słuchać muzyki, miałaś czytać.
Nie, to oddaj to pani już. Po co to trzymasz tę książkę?
Daj. Ja se przeczytam.
Drugi rozdział. Patrz. Patrz, co tu jest. Patrz.
<laughs> No to pięknie.
Skąd te tabletki się tu wzięły?
Dlaczego makaron ma miękkie podczas gotowania?
Mięknie chyba.
Nie potrzebuję cię tu.
No.
Sama.
Ale ja idę spać.
No chyba cię nie wiem. Ale to będzie trwało, wiem, dobrze, nic złego. Idę powoli.
Trzeba je wyrzucić, no bo co?
Mieszała łyżeczką zupę, jednocześnie żując twarde nitki makaronu.
Nie musisz teraz głośno.
No, przepraszam, powiedziałem.
Proszę, tylko czekaj, wyłącz to. Gdzie masz te tabletki?
Babo, tyś zakosiła. Kosiarko.
Teraz te tabletki.
Co?
Nie Boże, no tu.
Ja nie wiem.
Nie słychać było mnie, przepraszam.
Mama, a ty wiesz co?
Kurwa, nie chcę spać.
Baby.
Mogę przeczytać na samotności? Dziękuję. Mogę na samotności sobie przeczytać.
Nie możesz.
Mamo!
Ja chcę iść spać.
A ja mówię, nie chcę iść spać. Mi się nie chce spać. Mi chce się czytać. Podstawowe rzeczy. Tam nikogo nie ma w pokoju? To ja idę tam.
Po co tam idziesz? No po co tam idziesz?
Nie tuć się. Jestem w połowie książki, mama.
Nie, drugi rozdział czytasz, nie jesteś człowiekiem. No makaronów miałeś czytać.
Excuse me, sir.
Ja wiem, że to jest o makaronie, ale podczas gotowania makaron mięknie, a podczas niegotowania jest twardy.
No to przeczytaj to dalej. Bo wiem coś ciekawego o nim.
Jest, ale
Ale ci się nie chce czytać. No.
czy możesz się uspokoić i dać mi ci chwilę ciszy? Mąka zmiękcza pęcznienie. Ps, łatwe. Tworząc krochmal, kisiel lub budyń, a bułki i chleby stają się tak pożywne, gdy je przygotowany w ten sposób makaron zawierający skrobię. Dalej czytamy.
Mhm.